Witam, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Będę Państwa ostrzegać dzisiaj w prognozach, bo niebezpieczne warunki na drogach w nocy, jak i jutro, ale też i na chodnikach będzie ślisko. Prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności. Dlaczego? Zmieni się sytuacja synoptyczna nad Polską. Już nie będzie tak zimno, już nie będzie tak mroźno, a zacznie do nas napływać powoli ciepłe powietrze. A to wszystko za sprawą frontu atmosferycznego związanego z układem niskiego ciśnienia z nad Danii. Ten ciepły front atmosferyczny przewędruje w ciągu najbliższej doby przez Polskę, powodując, że w całym kraju wzrośnie temperatura i opady śniegu będą powoli zamieniać się w opady deszczu ze śniegiem, miejscami samego deszczu. Jeszcze lokalnie temperatura przy gruncie będzie niska, więc to wszystko po prostu będzie marznąć. Sporo ostrzeżeń. Zaczynamy od tego, co się będzie działo w nocy. To, co Państwo widzą teraz na naszej mapie, czyli ta czerwona, pofalowana linia, to właśnie oznaka tego, że w tych miejscach, gdzie ona występuje na naszej mapie, mogą pojawiać się opady o charakterze marznącym, czyli tak naprawdę praktycznie wszędzie, z wyjątkiem krańców wschodnich i krańców północnych, ale już na Pomorzu Zachodnim tutaj na drogach będzie ślisko. Wiatr będzie słaby i umiarkowany i spodziewajmy się opadów. Miejscami będzie to sam śnieg, tam gdzie jeszcze nie będą te opady przeistaczać się w deszcze ze śniegiem, a tam gdzie ta pofalowana linia, deszcz ze śniegiem. Na termometrach minus trzy, minus cztery, maksymalnie lokalnie zero. Ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale. Jutro za sprawą frontu atmosferycznego pojawi się trochę więcej słońca nad Polską, ale i jeszcze będą towarzyszyły nam chmury z opadami. Sprawdzamy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce opady deszczu, głównie tutaj dobre warunki do jazdy, ale w rejonie Zatoki Gdańskiej ślisko. Na północnym wschodzie opady o charakterze marznącym. Ślisko, deszcz, deszcz ze śniegiem. Południowa część Polski raczej spokojna, ale w Lublinie ostrzeżenia, bo tutaj też opady o charakterze marznącym. No i wyraźnie widać, że zmieniła się temperatura. Dzisiaj jeszcze niska, zero, minus jeden, minus dwa w niektórych miastach w ciągu dnia, a jutro proszę, nawet dziewięć stopni we Wrocławiu. Wyraźna zmiana pogody, możemy czuć się ospali, senni, zmęczeni, bo nagły skok temperatury nie powoduje niczego dobrego. Sprawdźmy jeszcze kolejne dni. We wtorek deszcz, deszcz ze śniegiem do siedmiu stopni. W środę już troszeczkę chłodniej i w niektórych miejscach pojawi się deszcz ze śniegiem.